Nazywam się Jacek Maluszkiewicz, przyjechałem z Wrocławia. Tekst napisałem o jednym dniu z robotnik, o jednym dniu brygady robotników w fabryce o bliżej nieokreślonym przeznaczeniu. Robotnicy. Noc pomału dobiegała końca, niknęła, rozpływała się stopniowo, choć nieustannie we wzbierającym świetle brzasku. Zachmurzone niebo na wschodzie nabrało koloru purpury, jaśniejąc na skraju horyzontu karminowymi strzępami obłoków. Panującą ciszę tylko niekiedy przerywał świst zimnego wiatru dobiegający z ponad pól spowitych jeszcze zasłoną mroku, zamkniętych w sidłach cienia nabiegłych granatowym półtonem. Od tygodnia coraz wcześniej Hieronim obserwował to rozpięte dookoła misterium, rytuał wstającego poranka. Jeszcze jeden dzień ofiarowany ludziom na zachwyt i płacz, trud i odpoczynek na tym cudownym kawałku świata rozpostartym pod stopami każdego wędrowcy z głębią gwieździstego nieba wolno blednącą ponad głową. Niechybną zapowiedź godzin słonecznego blasku. Jednak chociaż młodzieniec, maszerując, to wszystko wiedział, nie do końca rozumiał wzniosłą powagę tego darowanego człowiekowi światła, z którym każdy mógł zrobić co zechce, przespać w kącie albo zbudować dom, poznać język nicości lub spamiętać barwę ujrzanej zorzy. Rozlana w górze nad chłopcem tajemnica zastanawiała, była godna podziwu, zachwycając nieskończonym łańcuchem świtów i wieczorów. Jednak dziś zmysł estetyczny zawodził, poznanie prawdy, gotowość odkrycia zagadki wymalowanej paletą czerwieni na firmamencie musiała przegrać z prozaiczną chęcią punktualnego przyjścia do pracy. Młodzieniec, poprawiając spadającą na oczy wełnianą, granatową czapkę, śpiesznie minął budynek stacji pomp, gdzie dróżka dobiegała końca. Dalej trzeba było przejść po torach kolejowych. Nie świeciła tam żadna latarnia, należało więc stawiać kroki ostrożnie, uważając, żeby nie zaczepić nogą o kamienie leżące między szynami. Z oddali lśniły już lampy oświetlające główną bramę zakładu i duży zegar umieszczony na dachu jednego z budynków. Dochodziła siódma, gdy chłopiec pokazał przepustkę strażnikowi ubranemu w czarny mundur. Teraz pozostawało przeciąć wyłożony brukiem rozległy plac, później zaś wejść do pobliskiej hali. Buty, uderzając o kamienną kostkę, powodowały nienaturalny, głuchy, zwielokrotniony ogłos, krążący echem przez pusty dziedziniec, aby zaraz potem ucichnąć stłumione w mroku za plecami. Hieronim nareszcie ujął obluzowaną, pordzewiałą klamkę. Żelazne drzwi stęknęły i jakby z wysiłkiem uchyliły się nieznacznie. Wnętrze budowli było trochę cieplej niż na dworze oraz dużo jaśniej.
Zawieszone wysoko pod samym sufitem sodowe żarówki szczodrze siały żółtym światłem. Poniżej rozciągało się niezgłębione królestwo inżynierii. Pełno w nim było rur, kształtek, zasów podłączonych do ciężkich maszyn o nieoczywistym przeznaczeniu, skomplikowanych piętrowych struktur, masywnych żelaznych urządzeń, przy których zaczynali teraz chodzić ubrani w modre drelichy robotnicy. W pewnej chwili jeden z nich zagwizdał na palcach, następnie, następnie zawołał do przechodzącego obok chłopca. Post, pospiesz się, idioto. Wojtuś, krzyknął idąc Hieronim, dla ciebie skali już nawet nie ma. Kilku stojących bliżej robotników głośno zarechotało. Zaraz potem młodzieniec energicznie wbiegł na szerokie stalowe schody. Hala pozostała z tyłu, teraz musiał przejść kilka mniejszych pomieszczeń. Razem z nim po ścianach wędrowały ułożone jeden obok drugiego czar- czarne przewody elektryczne. W końcu przeszedł po żelaznej kratownicy i dalej, klucząc w labiryncie korytarzy, trafił do szatni. Wnętrze od długiego czasu nie było wietrzone, to też panował w nim zaduch, odór gnijącego sukna pomieszany z zapachem potu oraz tytoniowego domu. Dymu. Wąskie metalowe szafki stały ustawione w trzech rzędach, między nimi kilku ludzi wkładało poplamione kombinezony. Tu i ówdzie na otwartych, pokrzywionych drzwiach można było dostrzec zdjęcia wycięte z kolorowych gazet, obrazy półnagich kobiet, młodych i pięknych.